Dopasuj szelki do psa, a nie psa do szelek. Nie wiesz, jak to zrobić? Jestem behawiorystką i powiem Ci, jak je odpowiednio dobrać. Małe psy. Tu najlepiej sprawdzą się szelki typu guard, które nie blokują ruchu, nie obciążają kręgosłupa i są łatwe do zakładania, lub szelki step-in, które sprawdzają się na krótkich spacerach. Średnie i duże psy potrzebują szelek z mocnych materiałów, szerszych taśm i solidnych klamer, bo ich siła i waga są zdecydowanie większe. Tutaj również świetnie sprawdzą się szelki typu guard. Szczenięta. Szelki powinny być lekkie i regulowane, aby łatwo dopasować je do szybkiego wzrostu. Temperament psa. Pies spokojny i ułożony, wystarczą klasyczne szelki typu guard, które są wygodne i nie ograniczają ruchów. Pies energiczny i silny, w trakcie pracy z takim psem warto rozważyć szelki z dodatkowym zaczepem z przodu dla większego bezpieczeństwa psa i otoczenia. Pies lękliwy lub skłonny do wyślizgiwania się, tutaj najlepiej sprawdzą się szelki antyucieczkowe, np. model Elba, z dodatkowym pasem zabezpieczającym na brzuchu. Budowa ciała. Psy o szerokiej klatce, np. bulowate, u nich sprawdzą się szelki z regulacją w wielu punktach. Psy szczupłe i długie, np. hart, whippet, wybierz szelki dobrze obejmujące klatkę, by nie zsuwały się do przodu. Psy z krótką sierścią, wybierz szelki z miękkim obszyciem, aby nie obcierały. Psy długowłose najlepiej sprawdzą się szelki o prostym kroju, bez zbędnych dodatków, które mogłyby się wplątywać sierść. Zajrzyj na sklep LalaZoo, gdzie znajdziesz podział szelek na kategorie. Dzięki temu z łatwością dobierzesz szelki dla swojego psa.